Cześć! Z tej strony zgred Gameplay, a to jestem ja i to jest Minecraft. Tak, Minecraft. Więc tak, w poprzednim odcinku miałem zbudować do końca płotek i to oczywiście zrobiłem. Już wam pokazuję. Trochę dosyć ciężko było, ale się udało, tak. I już spałem tutaj kilka nocy. No to oczywiście w tym świecie, nie tak naprawdę. Chociaż już kilka razy mi się zdarzyło przespać na klawiaturze. Mniejsza z tym. Tak was to nie interesuje. No i tutaj dokończyłem w tym miejscu płotek. Póki co to jest ok. <clears throat> Takie dobrze, dobrze, da się przyjąć. Przyjmie się wszystko, ładnie wygląda. Tutaj pokopałem, nawet widać trochę, ponieważ... O, tu też trzeba poprawić. Tak. Tak, to tutaj jeszcze poprawię. I dzisiaj planuję zrobić takie miejsce na magazyn. Jakoś tam rozpocząć, wziąć jakieś materiały, przygotować. Nie wiem, skąd te materiały wziąć mam, ale... I jak to jeszcze będzie wyglądało? Tak powoli to jest w fazie tworzenia. Płotki mam tu. Dobra. Okej. Sobie tak tutaj dobuduję. I takie... Takie okej. Dobra. Więc tak. Planuję gdzieś przejście, czy jeszcze nie planuję, sądzę, że gdzieś przejście fajnie by było, gdyby wychodziło na przykład z tej górki. Tą górkę się pozbyć i mniej więcej tak spod ziemi, żeby to wychodziło tutaj. Tak, żeby to w jakiś sposób ładnie wyglądało. Tak. Fajnie by było. Więc tak, już lecę do domku.
Bo czas zacząć tam właśnie planowanie przejścia pod ziemię z domku, no, pod ziemię. I póki co zastanawiam się, czy nie zrobić tu schodków. Takich schodków tutaj, tylko trochę by to dziwnie wyglądało. Nie wiem, w jaki sposób to by ułożyć. Chyba że schody pod schodkami, ale wtedy... No tak nie za bardzo. Chociaż można. Dobra. Już mi się przypomina zejście u mojej babci. Może być. Mniej więcej może być. Jeszcze sobie zrobię schodki. I sprawdzimy, jak to by wyglądało. Nie, gdzieś tu schodki jeszcze miałem, tak? Coś kojarzę, że miałem. Gdzieś one tu powinny być. Nie, tu się układa to. Tu nie ma w tej skrzyneczce. O, ile bruku mam. Nie, kobla, kobla. O, kamienne schody. Uff, jak ich dużo. Tak. Bardzo ich dużo. Okej. W ogóle z trawy jakieś wylatują, jakieś nowe rzeczy. Ile tu ziarenek. Po co one są? To nie wiem, potem coś posadzę. Dobra. Jeden schodek, więc przydałoby się wziąć więcej kobla. W ogóle kopałem tyle kobla, tu mam kobel. Dobra. Już nie wiem, po co robiłem. Nie za dużo. Tych 8 tych wystarczy. Dobra. Możemy pójść. Póki co to są testy oczywiście, więc nie wiem. Chyba nie trzeba przesadzać z tym wszystkim. Okej. Okej. Może być. Może być. Może być. Pasuje. Ładnie by to wyglądało. Okej. Okej, okej. To tutaj wezmę łopatę i mniej więcej wykopię i zaraz wracam.
I jakoś w jakiś sposób zaplanuję to do końca. Tak. To Z, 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 W. W ogóle tak jeszcze zmieniając temat, chyba wam nie pokazywałem. O kurde, jednak się spawnuje. Wow, aż dreszczyki mi przeszły. Tak, zmieniając temat, no o wiele mniej potworów teraz się spawnuje w tym miejscu. Dzięki temu oświetleniowi. Oświetleniu, tak. Chociaż nie wiem, skąd ten wilkołak się tu wziął. Nie powinno go tu w ogóle być. Ale serduszko mi zaczęło nawalać. Tak. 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 Tu jakiś ten? Wow. <laughs> Tortury. Tak, dobra. Bardzo ładnie, jeszcze raz. Ja zawsze mówię, że ładnie. Jak ja coś zrobię, to jest ładnie. Ładnie, ładnie zawsze musi być, prawda? What? Coś tam latało chyba przed chwilą. Aż będę musiał sobie na nagraniu obejrzeć. Minuta 12. Aż będę musiał sobie to obejrzeć. Dobra, a ja wam jeszcze pokażę, co zdążyłem wybudować tutaj. Znaczy wykopać. Coś mi tak laguje trochę. Tak. Ile mam tu FPS-ów? Wystarczająco. Póki co zrobiłem tak o i postanowiłem w końcu, że jeszcze niżej trochę ten poziom dam, ponieważ strasznie, a to strasznie to wygląda tutaj. Połączenie tego, tego, a tego. Jeszcze się tak zastanawiam, czy nie robić jakieś inne schody, żeby tam w dół zejść. I sądzę, jak będę robił schody, to żeby startowały gdzieś w tamtą stronę. Ale trochę tak... No, tak dziwnie trochę to wygląda. Póki co to ma być taka mała klatka, bo tutaj planuję zrobić przejście to tam awaryjne pod spodem, pod domem, czy tam pod tą górą i zrobić wyjście. Da się tą mapkę powiększyć? Jak to ją się powiększało? A. Dobra. Chociaż mogę kliknąć nie B. Jak to się powiększa? Jak to się powiększa? Tak, X. Ale tutaj nie pokazuje mi potworów.
Widzicie, jak ładnie dookoła całego ogrodzenia ten? Są te potwory? Ha, i o to mi chodziło. Chociaż i tak będę musiał płot zrobić. Trzeba wziąć pod uwagę tam, gdzie ich się najwięcej spawnuje i tam w jakiś sposób zabezpieczyć się. Tak. Dobra. To ja tutaj jeszcze zabuduję górę. Zrobię ten daszek taki malutki. Nie wiem, z kobla chyba. Z bruka. Z bruka! Nie mogę zapamiętać tej nazwy. Z bruka. Tutaj sobie zrobię poddasze. I zrobię sobie tam przejście. Do zobaczenia. Jeszcze raz. Dobra, dobra. Ziomaczki, ziomeczki, ziomale, ziomalki, jakby tam tylko chcecie. Już dosyć dużo wybudowałem i sądzę, że już niedługo koniec. Wiem, że gdzieś niecałe 10 minut, ale dosyć dużo wybudowałem przez ten okres czasu. Zajęło mi gdzieś to 15 minut. Nawet mniej, bo jeszcze coś tam robiłem, poszedłem sobie do WC i póki co wybudowałem, znaczy wykopałem tą ścianę i wykopię ją tam do tego miejsca wyznaczonego, co wcześniej mówiłem, i dzięki temu będzie fajna droga. O, już mi nie łapie do ekwipunku. A coś mi zaczęło dzisiaj tak mulić. Wczoraj mi tak ładnie chodziło. Dwa filmiki nagrałem. Chyba się zrobiło gorąco w ogóle u mnie w pokoju. No, może dlatego. Ale mniejsza z tym. Ja tutaj dokończę ten tunelik i będzie fajnie to wyglądało. Efekt pokażę wam w kolejnym odcinku. I jeszcze tak się zastanawiam, co w kolejnym odcinku by można było zrobić. W kolejnym odcinku może zrobiłbym... Przedstawił może bym też, trochę długo by to minęło czasu, od tego odcinka czy tego filmiku do drugiego bym wybudował. Chociaż zależy też, kiedy bym wrzucił ten materiał. Dobra. Ja sądzę, że to by było na tyle. Strasznie mi teraz laguje. Musi być strasznie gorąco. Nie w pokoju. A dla komputerka to jeszcze bardziej. Zaraz sprawdzę.
Gorzej był kiedyś nagrzany, ale to ledwo co wyczułem. Zimne powietrze wieje. Nie wiem, czy coś dziwnego się dzieje. Albo czymś obciążony, jakimś procesem. Informatyczne sprawy. Dobra. To ja dziękuję w tym odcinku wam za obejrzenie tego odcinka, w tym odcinku za tego odcinka obejrzenie i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym odcinku będę nagrywał kolejny odcinek. Tak. Zapraszam. I pozdrawiam wszystkich oglądających. Pozdrawiam jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć. W ogóle tak jeszcze zmieniając temat, chyba wam nie pokazywałem.